Z tej strony Mimisia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was super niespodziankę i dowiecie się jaką. Więc zacznijmy.
Ciśniesz, ciśniesz.
To jest moja ciocia Julita, mistrzyni canicrossu i chciałam by jej zadać parę pytań. Jak zaczęłaś uprawiać ten sport?
Canicross po pierwsze to jest bieganie z psem, tylko to nie jest takie zwykłe bieganie, tylko tutaj pies ciągnie człowieka. Ubrany jest w specjalną uprząż, człowiek ma ubrany pas i połączone są ze sobą liną z amortyzatorem. I jak się zaczęła moja przygoda? Ja zawsze kochałam psy i zawsze biegałam. I canicross to jakby połączenie tych dwóch moich pasji. Zaczęło się od tego, że kupiłam sobie psa. Nie wiedziałam wtedy jeszcze nic o canicrossie, po prostu miał być moim towarzyszem biegowym. I się okazało, że on ciągnął mnie do tego miejsca, w którym biegliśmy. I szukając dla niego sprzętu, czyli szelek jakiś, żeby było mu wygodniej właśnie biec do tego miejsca, napotkałam się na taką firmę Non-Stop Dogwear i jakby kupując ten sprzęt, uświadomili mi, że jest coś takiego jak canicross. No i stwierdziłam, że może warto byłoby spróbować. Tak się zaczęło.
Bardzo fajnie. Możesz przedstawić swoje pieski?
Tak, mam trzy psy. Pierwszy pies, którego właśnie kupiłam, nie wiedząc, co to jest canicross, to jest Dzyndzel. To jest miks wyżła weimarskiego z niemieckim. I od niego się zaczęła moja przygoda. 2 lata później zakupiłam Eurodoga ze Słowenii. I obecnie mam szczeniaczka 4-miesięcznego, mistrzowskiego psa, <laughs> w mistrzowskich genach i wiążę z nim dużą przyszłość <laughs> świetlaną, że tak powiem.
Czyli jak mają na imię?
Dzyndzel, Mazak i najmłodszy Nugat.
Wygrałaś właśnie Mistrzostwa Europy w Belgii. Jak się biegło i jak się po tym czułaś?
Tak, udało mi się wygrać Mistrzostwa Europy w Belgii. Szczerze powiedziawszy, zobaczywszy trasę, była przerażona. Było pełno błota, było dużo zbiegów i podbiegów właśnie w tym błocie. No ale stwierdziłam, że już jak tam pojechałam, to trzeba wystartować. No i się okazało, jak przybiegliśmy na metę, na szczęście cali zdrowi, obyło się bez wypadków, że zajmujemy pierwsze miejsce.
Że wygrałaś.
No i drugiego dnia udało nam się też dobiec w całości, bez wywrotek i utrzymaliśmy pozycję.
Okej.
Byłam zmęczona oczywiście <laughs> na mecie.
No. Na stówę. Dobrze, a ile tam było kilometrów, że taka byłaś zmęczona?
Tam było około 5,5 km.
Aha.
Czyli 2 dni po 5,5 km biegliśmy.
Aha. Potem pojechałaś na Mistrzostwa Świata do Szwecji i wygrałaś brązowy medal. I która trasa była trudniejsza?
Trasa trudniejsza była zdecydowanie w Belgii ze względu na wszechobecne błoto, ale ogółem wyścig trudniejszy był w Szwecji. Było szybko, twardo i trzeba było naprawdę szybko biec, żeby zdobyć ten medal. To były dwa najtrudniejsze biegi w moim życiu.
Czyli było trudno bardzo.
Tak, było trudno.
Okej. Jak długo się zajmujesz canicrossem i czy jakimś innym sportem też się zajmujesz w międzyczasie?
Canicross biegam od 3,5 roku i trenuję psy również na rowerze i na hulajnodze, czyli to jest bike jogging i skuter. W przyszłości zamierzam również startować na skuterze z tym moim najmłodszym psem.
Nugatem.
Nugatem, tak.
Dziękuję za oglądanie i pa pa!